Cześć, jestem Lukk, dzisiaj pokażę wam bezprzewodowy głośnik Audictus Aurora. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na samym początku widzimy typowe dla Audictusa pudełko. Na jego przodzie mamy render głośnika z włączonym podświetleniem, informację o modelu oraz o tym, że ma Bluetooth pięć zero i krystaliczne tony. Z prawej strony mamy logo producenta. Z tyłu krótki opis, informacje o tym, jakie kable są w zestawie, podpis elementów i krótką specyfikację. Z boku mamy informację o Bluetooth pięć zero, Deep Bassie, informację o wodoodporności I P X siedem i kolorowym podświetleniu. A więc otwórzmy go. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, kabel U S B C do ładowania, kabel jack trzy i pół milimetra na jack trzy i pół milimetra oraz oczywiście sam głośnik. Recenzja. Głośnik jest solidnie wykonany, nic z nim nie lata, nic nie trzeszczy, został wykonany z A B S u i stalowej kratki. Jego wymiary to dwadzieścia na dziewięć centymetrów, a jego waga to lekko ponad sześćset gramów. Na górze w wersji stojącej mamy logo Audictus i zaczep, aby móc głośnik do czegoś przypiąć, a od spodu mamy informację od producenta oraz trzy nóżki, aby urządzenie mogło właśnie w taki sposób stać. Natomiast na górze w wersji leżącej mamy panel sterowania, idąc od lewej przycisk do zmiany podświetlenia, głośniej lub wstecz, włącznik, ciszej lub dalej oraz przycisk play pauza, który służy również do odbierania połączeń. Przyciski są dobrze wyczuwalne pod palcem i nie ma problemu z ich kliknięciem. Od spodu natomiast w wersji leżącej mamy nóżki oraz bardzo dobrą i grubą uszczelkę, dzięki której mamy tutaj I P X siedem, pod którą znajdziemy diody, gniazdo na kartę pamięci, A U X oraz port U S B C do ładowania. W głośniku mamy dwa pięćdziesięciomilimetrowe przetworniki o mocy dwa razy siedem watów oraz membranę pasywną z tyłu. Pasmo przenoszenia od pięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców. Impedancja osiem ohm i czas pracy wynoszący do dwudziestu godzin. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, to jest dobrze, jednak według mnie jest trochę za mało basu. Średnie tony są obecne i zapewniają przyzwoitą jakość. Podobnie zresztą jak soprany, które nie przesadzają z sykliwością czy metalicznością. W całości brakuje jednak szczegółowości. Brzmienie dźwięku jest muzykalne oraz rozrywkowe i dobrze sprawdza się w powierzonych mu zadaniach, na przykład w trakcie plenerowych wypadów ze znajomymi, gdzie muzyka robi za tło, czy też w domu. Podświetlenie R G B w tym przypadku wygląda ładnie, gdyż Audictus zdecydował się na iluminację pierścieni wokół membran. Otrzymujemy aż dziewięć różnych trybów do wyboru, ale wszystkie są praktycznie dynamiczne, z czego część reaguje na rytm muzyki. Tworzy to przyjemny dla oka efekt, tym bardziej, że podświetlenie wygląda naprawdę dobrze. Kolory są wyraziste, a przejścia między nimi całkiem płynne, co oznacza, że zastosowano wystarczającą liczbę L E D ów. Teraz widzicie, jak wszystkie te tryby wyglądają.
Głośnik ma certyfikat wodoodporności I P X siedem, co oznacza, że możemy go zanurzyć do jednego metra przez trzydzieści minut. Jeśli chodzi o zasięg, to wyniósł on u mnie na otwartej przestrzeni około dziesięć metrów. Podsumowując, uważam, że głośnik jest wart swojej ceny, wykonanie nie budzi żadnych zastrzeżeń, czas pracy na baterii jest odpowiednio długi, a dźwięk jak na swoją klasę cenową gra dobrze. Oczywiście nie możemy zapomnieć również, że w tej cenie mamy dodatkowo podświetlenie R G B. Ogólna ocena tego głośnika to siedem na dziesięć. Plusy: cena, podświetlenie, wodoodporność I P X siedem, solidna konstrukcja, czas pracy na baterii, wbudowany mikrofon. Minusy: brak aplikacji, porty są w kiepskim miejscu. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!